Jeżeli nie ma problemu, trzeba go stworzyć. Trzeba stworzyć powód do inwazji oraz bardziej agresywnych działań, które są w etapach od drugiego do siódmego, kończąc na etapie ósmym, jakim jest otwarty, regularny, pełnoskalowy konflikt. Rosyjska telewizja w tym już od lat przoduje zapobiegawczo, uświadamiając swoich obywateli, że Polacy i Ukraińcy są degeneratami, kryminalistami i złoczyńcami, których trzeba pobić. Ukraińcy i Polacy nie pozostają im dłużni, oczywiście ci w mediach, bo nie będziemy wrzucać wszystkich obywateli do jednego worka. Bardzo często to właśnie stosunkowo nieliczna grupa, bardzo mały procent, czasami 3 do 5% jest podżegaczami i czasami aż tylko tyle wystarczy, żeby wciągnąć całe społeczeństwo w wir wojny.
Środki zaradcze?
Uważnie patrzeć, kto czerpie z tego korzyści. Propaganda zawsze zakrzywia narrację pod swoją korzyść. Przede wszystkim pamiętajcie, każde medium działa na korzyść tego, kto je opłaca i kto jest jego właścicielem. Każde medium, internet, telewizja, radio, wszystko działa w myśl zasady ręka rękę myje.